Tyniuka, mordeczki, już wiem, że będzie dobre, już wiem. Dobra, sprawdzamy. Skład.
Raz, dwa, trzy! Krzyżyk, skarpa, sandał, to jest wzór Polaka. My lubimy gnoić Świątek i Owsiaka.
<laughs>
Mamy jednak koksa, który wierzy w siebie. Zapierdoli bramkę, zrobi to dla ciebie. Pol, Pol, Polska, Polska, kurwa gola. Wszyscy wpierdalamy lody od Karola. Pol, Pol, Polska, Polska, kurwa gola.
<laughs>
Kibicują wszyscy, nawet była żona. Wywieź flagę kraju sobie na balkonie. Borek i Szpakowski już na mikrofonie. Pierwszy mecz otwarcia, drugi już o wszystko. Trzeci mecz o honor, odpadamy szybko. Piwo,
Klasyczna sytuacja, nie?
precle, ciaska, podwójne paluszki. Znowu coś spierdolił dostawca kablówki. Zaraz mecz się zacznie, będzie głośno w domu. Żona już z sąsiadem wali po kryjomu. Pol, Pol, Polska, Polska, kurwa gola. Wszyscy wpierdalamy lody od Karola.
<laughs> Nie, słuchajcie, klaszyka dzisiaj nie będzie.
Pol, Pol,
Klaszyka, mordeczki, zróbmy sobie teraz dzień przerwy od klaszyka, mordeczki. Klasz będzie we wtorek. W poniedziałek, mordeczki, jest euro, więc chyba nie będę robił streama, mordeczki, żeby po prostu, wiecie, żebyście mogli sobie usiąść na spokojnie obejrzeć.
Pol, Polska, Polska, kurwa gola. Kibicują
O 22 robimy omę, mordeczki.
wszyscy, nawet była żona. Znowu jest to samo, jarasz papierosa, cały podkurwiony, krzyczysz Paulo Sosa. Tyle poszło kasy na przygotowanie, Boniek jest spokojny, on śpi już na sianie. Lewy, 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 w tobie cała wiara. Zapierdol brameczkę, otwieraj szampana. Jutro znów do pracy, stoisz znów w kolejce. Szef cię znowu jebie, a ty na wyjebce. Pol, Pol, Polska, Polska, kurwa gola. Wszyscy wpierdalamy lody od Karola. Pol, Pol, Polska, Polska, kurwa gola.
<laughs>
Kibicują wszyscy, nawet była żona.
No, powiem tak. Spoczko, no. Na pewno lepsze, słuchajcie, niż nuta Najmana. Także łapeczka w górę, nie? A jak myślicie, mordeczki, w ogóle mamy